Witam serdecznie. To, co się dzieje w branży transportowej, to nie tylko efekt recesji na rynku, ale przede wszystkim rozszerzająca się patologia w firmach handlującymi ładunkami. Dotyczy to firm spedycyjnych i nie tylko. Ładunkami chcą handlować wszyscy. Robić nie ma komu. Bardzo długo biłem się z myślami, czy warto zainicjować protest w tym zakresie. W zeszłym tygodniu trafiłem na Facebooku na grupę Ogólnopolski Strajk Przewoźników. Takich osób podobnie myślących jest wiele. Czy to ma sens? Uważam, że tak. Jeżeli już chcielibyśmy podjąć jakieś działanie, to uważam, że w pierwszej kolejności należy się zjednoczyć, następnie podjąć działania, które przy jak najmniejszym nakładzie sił pozwolą osiągnąć jakiś rezultat. Jestem daleki od tego, aby rzucać hasła, że wyjeżdżamy na drogi i blokujemy. Po pierwsze, wielu z Was na taki ruch nie może sobie pozwolić ze względów finansowych. Koła się muszą kręcić, trzeba opłacić leasing i wynagrodzenie kierowców. Zaś ci, którzy zignorują protest, tylko na tym wygrają, bo z rynku zniknie wiele aut i stawki pójdą w górę. Taki oto paradoks. Wątpię w to, aby przyłączyli się ci przewoźnicy, co prowadzą ten biznes nieuczciwie. Gdy jednak spojrzałem na niektóre postulaty, takie jak zakaz manipulacji tachografu pod rygorem utraty licencji, zakaz użyczania certyfikatu kompetencji zawodowych, uważam, że z wielu z Was chce uczciwie pracować i zarabiać. Warto więc przynajmniej podjąć próbę naprawy tej branży. Przygotowałem materiały, które są opublikowane na moim kanale. Uważam, że trzeba w pierwszej kolejności zatrzymać patologię związaną z nielegalnym handlem ładunkami oraz wywarcia na ustawodawcy zmiany przepisów w zakresie handlu ładunkami, terminu płatności, poprawy przepisów w zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, przywrócenie zezwoleń dla przewoźników spoza Unii Europejskiej, likwidacja podatku drogowego od środka transportu oraz od składki zdrowotnej od dochodu. Najważniejsze jest jednak, aby zrobić pierwsze kroki. Ja przygotowałem materiały dotyczące protestu oraz złożyłem stosowne pismo w sprawie nielegalnego handlu ładunkami. Co Ty możesz zrobić? Możesz aktywnie wspomóc działanie grupy w różny sposób. Ważne jest, aby nie siedzieć, nie narzekać, bo wielu spraw nikt za Ciebie nie załatwi. Bierzmy się za działanie.